A tak na poważnie to cześć, witajcie, ja jestem Filszczer, a to kolejny odcinek z Fortnite. I no, tak nie było dawno Fortnite'a, wiem o tym. Bardzo was za to przepraszam. Dzisiaj nagram taki krótki odcinek o zmianach w broniach i no mniej więcej bardziej będzie to zmiany w broniach. I mniej więcej dziękuję za 100 subów, nie? Dziękuję za 100 subów. Niedługo pojawi się specjal, jak trochę tego nie przemyślałem, że wbiję 100 subów tak szybko. Wiedziałem, że w tym poprzednim tygodniu, ale nie wiedziałem, że tak szybko. No cóż, ja już bez przedłużenia pokazuję wam się na ekranie już pierwsze statystyki broni, czyli głównie będą tu pojawiały się statystyki obrażeń. Pojawiają się statystyki nowego SMG, który powinien się zgadzać, bo była jakaś mikroaktualizacja jakaś. Ja nie wiem, co ona w ogóle dodała. Obrażenia powinny się zgadzać. I my właśnie sobie tutaj lecimy. I tu mamy bossika. Więc od razu musimy go wyeliminować. Przydałoby się przynajmniej. Jezu, ale tu jest dużo skrzynek, widzicie? Bo tajemna pieczara została mega mocno zaktualizowana. A właśnie, a jeśli się zastanowicie, co jest w lewym, to z lewy będzie róg. Możliwe, że lewy. W lewym górnym rogu jest to po prostu 1, 0. 1, 0. 0 jest dla siódemki, 1 jest dla UR. Więc gdzie jest ten Bosix? Bo raz już go pokonałem. Z Witusiem. Co jest? A zapomniałem, że on się teleportuje. Co jest? Co jest? No nie!
Jezu, przepraszam, ale... Od kiedy on tak atakuje? Nie wiedziałem, że on jest taki agresywny. Ja was bardzo przepraszam, bo ja nie wiedziałem, że ten boss jest taki agresywny. Za to już chciałbym was teraz tak przeprosić. Gdzie on jest? Do kogo ten bot nawala? Do kogo on nawala? No cóż, w zamian przeprosin, że trochę zwlekam, to pojawiają wam się teraz statystyki Auga. Ale myszkę mi jeszcze odłączyło, no nie, no nie wytrzymam, nie? Specjalnie zmieniłem na odcinek myszkę. No nie wytrzymam, nie, co ja statystyki się pojawiłem. Złotego Auga nie ma, chyba. Przynajmniej ja statystyki jego nie mogłem znaleźć. Lecimy na bossika. Part 2. Już wyhealowany. Ten już chyba kewa nie ma. A ja mam. Hehe. Tylko wcześniej miałem więcej. No jestem debilem, to jest mało. Let's go. I ty może sobie armię, albo nie. Giń. O, miałem nie budować w tym odcinku, zapomniałem. O, i sobie już tutaj elegancko go pokonaliśmy. Jest to pierwsza broń, czyli broń taka noktowizyjna, która jest jedna z chyba najcelniejszych mityków w grze. Na szczęście się nagrywa, chyba, nie wiem. I jest to pierwszy mityk z trzech, które są na wyspie. Mniej więcej występują teraz statystyki tego mityka. W sumie za Auga też mogłem poczekać, ale już tak na przeprosiny, bo się nie przygotowałem jednak. Nie widziałem, bo myślałem, że on tylko może atakować normalnie. Więc sobie tutaj użyjemy takiej itemki. Apteczka może się przydać. Bierzemy amunicję i let's go. W ogóle nie wiem, czy są przypadkiem Battle Busy na mapie, bo to jest pierwsza moja gra. Od razu co zrobiłem, to nagrywam odcinek. Z czego nie powinienem się bardziej zapoznać. Wolę nie wchodzić na te śmigła. To jest launchpad. Nie, launchpady są w grze?
Nie usunęli ich już? A nie, bo chyba budowanie wróciło, nie? Czy tylko w laboratorium? A w sumie ja niepotrzebnie stąd lecę, bo tu jest od razu obok kolejny boss. Tylko wystarczy się do niego dostać. Pijemy sobie poteczki. Ta myszka, co jest teraz wziąłem, to sobie jest trochę głośna. Mam nadzieję, że aż takiej mocno nie słychać. Bo jak klikam, to mnie trochę to wkurza. Ej, no gdzie jest ten boss? O, tu powinien być. Co jest? O, chyba znerfili tą broń. Bo słyszałem, że ona jest szybko strzelna. Albo się dałem w balona zrobić. Ok, idziemy na górę, aby nas nie zlokalizowali. Nie. Ok, jestem debilem. W ogóle dajcie znać, czy ten... Bo ja czytałem plotkę, że już jest ten tryb bez budowania. No nie, no nie gadaj. Nie wytrzymam z tym komputerem, no po prostu nie wytrzymam. I tutaj mamy nowego bosika. Ej, ej, mordo, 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 mordo. Jestem debilem. Nie, karabin bardzo celny. No dawaj, rzucaj granata. O! Już się zaczyna, już trochę, już bardziej ogarnia. Co on tu granaty dużo? Myślę, że obok mnie leży granaty takie. No i chłopie, no proszę cię. I on tu teraz do mnie przyjdzie, serio? No ja. Czy mi naprawdę życie musisz utrudniać dzisiaj? Miałem ciężki dzień, okej? Fajny, ale ciężki. Ty, ale urwał.
Kałach chyba najlepszy, znaczy AUG. A on ma to, on nie ma. No cóż. Myślałem, że tutaj dużo życia stracę. A tylko armorek straciliśmy, który możemy sobie bardzo szybko odnowić. I lecimy do trzeciego i chyba już ostatniego bossa. Tak, ostatniego. Mniej więcej teraz statystyki pompy. Mniej więcej nowej pompy będą teraz na ekranie. No i jest nowa pompa, nie wiem, jak ona się nazywa. Jak nie zapomnę, to gdzieś macie tutaj jeszcze nazwę tej pompy. Może nie nazwę. Bo nazwę to może każdy dodać, nie? Co Jezu! Biedny samochód. Nie przeżył, to nie biedny. I tutaj jest ostatni boss. Tam gdzieś była snajpa, więc mogłem po tą snajpę w sumie iść. No i w tym sezonie są 3 mityki. A jeśli jest ich więcej, to nagram filmik. Mniej więcej z tej ostatniego mityka. Nie jest to... To chyba nie jest Dr. Slow. Dr. Slow, nie Dr. Slow. Srał. <laughs> Srał. Mniej więcej, jak to jeszcze nagrywam, to chyba jeszcze jest marzec. Bardzo... Nie, marzec jakby bardzo dużo się mi dłuży. A na przykład z tydzień... Zostaw mnie. Bo cię pozwę. Jest doktor Sloan, widać ją. Jest tu. Chłopie, bo jak ja zacznę do ciebie otwierać ogień, to się nie pozbierasz. Myk z karabinku. W ogóle... Okej. A wy nie widzicie, że ja nawalam do waszych? Przeładujmy. No zauważ mnie. Myślałem, że znikło, nie? To jest ta obita. Ale one we mnie no doktorki. Ja chyba będę musiał się ewakuować stąd. No kurde. Ja nie wiedziałem, że to będzie takie trudne z nimi walczyć.
Głupek. Okej, chyba jakąś armię mini muszę. Teraz mniej więcej już AUG był, nowy SMG był, nowa pompa była, był no ten... To teraz chyba na koniec ogłoszę jeszcze nową pompę, która wejdzie do gry najprawdopodobniej. Bo plika gry coś takiego widziałem gdzieś w internecie. Ale to o tej pompie sobie trochę później pogadamy. Teraz porozmawiamy o chyba zmianach w grze, czyli o powrót bombach. Powróciły bomby, granaty bardziej uderzeniowe, wróciły C4, wróciły... Co tam jeszcze wróciło? Wrócił rewolwer z nowymi statystykami, które właśnie się wyświetlają na ekranie. Tak. Okej, już jestem, miałem chwilowe awkę. Ty, doktor Sloan, bo ja z tobą nie skończyłem. Zdechła? Ty, no nie udało mi się jej powalić. Nowy bike Fortnite. O, i tego było mi ciężej rzucać. Co jest? Niewidzialna doktor Sloan? Zakładam, że mogło się to dla mnie gorzej skończyć. Jakby się zrespiły trzy niewidzialne. Ale dosłownie grałem, widzieliście, mam to nagrane, że walczyłem przez chwilę z niewidzialną doktor Sloan. Pozwólcie, że ja sobie zabiorę te mityki. No i co? Zdobyliśmy wszystkie już mityki i mniej więcej chyba mogę teraz z wami porozmawiać na temat nowej pompy w Fortnite. Co ta nowa pompa będzie nam oferowała? Będzie to podobno, nie jest to potwierdzone, po prostu to gdzieś jest w plikach nowej pompy, to będzie połączenie dubeltówki ze spazem. Nie wiem, jak ma to niby działać. Po prostu coś w plikach gry jest tak napisane, więc na razie nie chcę wam mówić za tym za dużo, bo no Teraz mniej więcej wyświetlają się tylko niby statystyki, więc to nam w sumie na dzisiaj tyle. Zdobyliśmy dzisiaj wszystkie mityki. Wszystkie mityki. No jestem, nie mogę ekwipunku otworzyć. Trochę internet laguje, bo jest. Czy te mityki... Niech mi się ta ściana usunie. Niech się one wywalą w jednym miejscu. A to już jest teraz F1. Nie, F1. Print screen i proszę bardzo. To na dzisiaj było tyle. Porozmawialiśmy. O, jeszcze ten. Ryby termiczne wróciły. O, i widzicie, bym zapomniał. Ryby termiczne. Ale ryby termiczne tylko się zmieniły. Jeśli będziecie mieli okazję, to przetestujcie rybę termiczną. Bo ryby termiczne są teraz o wiele lepsze niż kiedyś. Aha, mega mam lagi, teraz nie złowię niczego. No cóż, z tym akcentem braku internetu żegnam was dzisiaj. Trzymajcie się i cześć.